A każdy twój krok boli tak, jakbyś miał kamień w bucie. Wiesz, że nie jesteś z tym sam? Modziele i odciski mogą spotkać każdego i to w różnym wieku. Ta jest taka, że to pioruństwo może zmarnować ci dzień, bo nie chce ci się chodzić, biegać ani spacerować. Czy można to ogarnąć po domowemu? No jasne, że można, chodź. Jeśli ty zostaniesz ze mną na dłużej, nauczę cię lepiej pielęgnować i poznać swoje ciało. Wiesz, pamiętam dzień podobny do dzisiejszego. Przyszedł do nas sąsiad i mówi, że pioruńsko bolą go stopy, po prostu nie może chodzić. Co zrobić? Babcia zapaliła, przysiadła i powiedziała: Cebulę ty w domu masz? Ukrój gruby plaster. Zamocz w occie i przyłóż. Zawiń na noc, a rano skórka miękka jak dupka niemowlaka. Możemy pobiec do apteki, kupić plaster salicylowy, kleić na noc i dokładnie masz ten sam efekt. Sposób ty wybierzesz, zależy od ciebie. Jeżeli chcesz wiedzieć, skąd to się bierze, to pioruństwo, to daj znać w komentarzu, napisz stopy, a wyślę ci 5 rzeczy, które powinieneś unikać.